Siemano everybody, z tej strony Master, a dziś zaprezentuję wam serwer NuKers.gomc.pl. I tak, to jest bardzo fajny serwer. Ja jestem Master, oczywiście. A to mój pierwszy odcinek, odkrywamy serwer Minecraft. Tak, na spawnie jest parkour, o gościu rzucił kobla, on mi zabrał, Szymon, nieładnie. Mamy enchanting, parkour, ogólnie o slime bola wyrzucił. Parkour, bałwanek, choinka, Mikołaj i nie wiem, co jeszcze na tym serwerze powstanie. Tak, i ten serwer jest mało powiedziane, że fajny. Jest zarąbisty. Tutaj jest świnka, możemy sobie z niej zebrać jedzoneczko. O, tak. Możemy sobie kupić klasy, Boże. <clears throat> Te rangi takie jak szlachta, SVIP i VIP. I szlachta musicie wpisać na tym czacie ukośnik szlachta i macie tutaj wszystko, co on ma. Są też kity, bardzo fajnie. I tak. To jest taki odcinek. Odkrywamy serwer Minecraft. Tutaj są komendy i team naszego serwera. Gilio 98, Kubix, Kwim 219, Edek i Stachustach. No i tutaj są informacje. Tutaj, co tu mamy? Co tu mamy? Ogólnie bardzo fajny spawn. Tylko że niektórzy gracze cheatują. Nie, niektórzy. Nie chciałbym obrażać graczy tego serwera, ale niektórzy mówię. Niektórzy. Radko. No, poszedł. I ogólnie bardzo polecam wam ten serwer. W opisie będzie. No i co? I tyle! Następny odcinek będzie z serwerem. Nie wiem. Zobaczymy. I teraz tok.
Jeśli będziecie chcieli serial Survival z Grinchem, napiszcie w komentarzu. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, na razie i cześć!